Cześć! Tutaj Julian i dzisiaj porozmawiamy o kryptowalucie Chiliz, która ostatnio odnosi spektakularne wyniki na giełdzie. Co łączy niesamowite wzrosty ceny z największymi klubami piłkarskimi oraz technologią blockchain, właśnie Wam wytłumaczę. Ale najpierw zacznijmy od samego początku założenia platformy, w której używany jest token Chiliz. Różne wersje obecnej platformy były przygotowywane od 2016 roku. Aktywna praca, w tym rozwój produktu i zespołu, rozpoczęła się na początku 2018 roku. Twórcy zebrali 66 milionów dolarów dzięki prywatnym inwestorom, z których największa część została wykorzystana do sfinansowania budowy pierwszej na świecie aplikacji do angażowania fanów i nagród Socios.com. W październiku 2018 roku wygenerowano prawie 9 miliardów CHZ, a po dystrybucji wśród wczesnych osób wnoszących wkład Chiliz zostało publicznie notowane na głównych giełdach kryptowalut, w tym Binance, BitMEX i KuCoin. Socios.com został uruchomiony pod koniec grudnia 2019 roku. Juventus był pierwszym klubem, który wyprodukował swoje żetony kibiców Juve. Zorganizował ofertę żetonów fanów i dał swoim fanom szansę głosowania na blockchain. Na dzień dzisiejszy Chiliz ma ponad 80 członków zespołu, reprezentujących 29 różnych narodowości. Razem z główną siedzibą na Malcie prowadzą biuro w Lyonie we Francji i prowadzą aktywną działalność w Turcji, Hiszpanii, Korei Południowej i Brazylii. A członkowie zespołu są również aktywni w Wielkiej Brytanii i Szwecji. Ciężko pracują, aby dodać więcej partnerów piłkarskich i e-sportowych do naszej listy partnerów platformy tokenizowanej, z ambicją dodania setek drużyn w nadchodzących latach. Założyciele są również w trakcie wdrażania innych branż sportowych i rozrywkowych w celu zbadania, jak możemy tokenizować inne obiekty sportowe. Chiliz postawił na dość wąską specjalizację, wybierając fanów sportu i skupienie się na największych oraz najbardziej znanych drużynach piłkarskich na świecie. To właśnie dzięki tej platformie kibice tych drużyn oraz entuzjaści nowych technologii mogą kupować tokeny emitowane przez swoje ulubione drużyny. Takie tokeny pozwalają nie tylko na większą identyfikację z klubem, ale dają także realny wpływ na niektóre decyzje. Wybór hasła zagrzewającego do walki, które wisi w piłkarskiej szatni, nagrody w postaci spotkań VIP, czy na przykład kolacji z zawodnikami, bilety na mecz w specjalnych miejscach, czy dostęp do najświeższych decyzji z klubu. W niektórych przypadkach kibice tak bardzo chcieli zaangażować się w skup tokenów, że wprowadzono nawet ograniczenia ilościowe, by prawo głosu nie zostało skupione w niewielkiej liczbie silnych rąk. Poprzez platformę Chiliz tokeny swoich klubów kupują fani takich drużyn jak FC Barcelona czy Atletico Madryt z Hiszpanii, Juventus Turyn z Włoch, Paris Saint-Germain i AS Roma z Włoch, czy Galatasaray Stambuł z Turcji. Także z jej pośrednictwa korzystać będzie Legia Warszawa, która jako pierwszy w Polsce klub sportowy również będzie miała swój token. Ostatni kwartał to prawdziwe złote czasy dla aplikacji Chiliz i jej tokena. W końcówce 2020 roku nawiązała ona bowiem współpracę z Binance, największą giełdą kryptowalut na świecie, która zaowocowała uruchomieniem tokenu legendarnego włoskiego klubu piłkarskiego AC Milan, który ma wiernych kibiców nie tylko we Włoszech, ale i całym świecie od wielu lat. Klub największe sukcesy odnosił bowiem w latach 80. i 90. XX wieku, więc pamiętający te czasy mają obecnie często czas i pieniądze na inwestycje. Pozwoliło to na przychód rzędu 6 milionów dolarów do ekosystemu Chiliz. Niewymienne tokeny NFT i zdecentralizowane finanse DeFi to dwie najgorętsze koncepcje w sektorze kryptowalut. Każda z nich zmienia sposób, w jaki projekty i firmy wchodzą w interakcję ze społecznością. Wszystkie fan tokeny są emitowane na blockchainie Chiliz, a głosowanie na platformie jest realizowane poprzez smart kontrakty. Chiliz zaczął nabierać rozpędu pod koniec 2020 roku, kiedy to platforma nawiązała współpracę z Binance. ACM jest częścią sieci 23 największych organizacji sportowych i e-sportowych, które również planują współpracę z Chiliz przy wprowadzaniu fan tokenów. Cena CHZ gwałtownie wzrosła, kiedy CEO Alexandre Dreyfus ogłosił, że projekt przeznaczy 50 milionów dolarów na rozszerzenie działalności w USA. Cena tokena CHZ rośnie ze względu na zwiększający się popyt na tokeny kibica. Te z kolei są emitowane właśnie w sieci Chiliz. Jest to niejako paliwo napędowe platformy socios.com. CHZ pełni funkcję tokena narzędziowego. To za jego pomocą fani różnych drużyn sportowych mogą dokonać zakupu tzw. tokena kibica. Wraz ze zdobywaniem kolejnych partnerów socios.com zyskuje coraz większe grono użytkowników. Fani drużyn sportowych są zainteresowani kupnem coinów przynależnych do swoich ulubionych klubów ze względu na specjalne oferty, z jakich dzięki ich posiadaniu mogą skorzystać. Użytkownicy określonych tokenów kibica są uprawnieni chociażby do udziału w ankietach, w których dostają prawo oddania głosu w niektórych sprawach decyzyjnych dotyczących chociażby drużyn piłkarskich. Innym przywilejem jest możliwość brania udziału w specjalnie przygotowanych konkursach, a także odbieranie różnych nagród i rabatów. 1063% wzrostu ceny w miesiąc, 2398% w rok. To wyniki tokenu Chiliz, który skupia się przede wszystkim na pomocy zakupu fanowskich tokenów dla kibiców drużyn sportowych. Teraz zamierza podbić rynek w USA. Ma także związek z Polską, bo właśnie za pomocą platformy Chiliz swój token wyemituje piłkarski mistrz Polski Legia Warszawa. Jeżeli popyt na tokeny kibica będzie się zwiększał, wartość CHZ również wzrośnie, ponieważ jest to jedyna waluta, za którą można nabyć te coiny na socios.com.
Dla przykładu, jeżeli chciałbyś dokonać zakupu tokenów przynależnych do Legii Warszawa na tej platformie, aby móc za nie zapłacić, potrzebne Ci będą tokeny CHZ. Ta sama zasada obowiązuje w przypadku wszystkich innych coinów dostępnych tylko w tym miejscu. Oczywiście, niektóre tokeny kibica zostały umieszczone także na giełdach, gdzie listing odbywa się również w parach do innych kryptowalut. Przykładowo AC Milan Fan Token dostępny jest na Binance, a także tureckiej giełdzie Paribu. Jeżeli chodzi o same tokeny Chiliz, można je kupić za walutę fiducjarną w aplikacji socios.com bądź na jednej z platform, gdzie są one notowane w parze z krypto. Tokenem CHZ na dzień 9 marca 2021 roku można handlować na 30 giełdach kryptowalut z całego świata. Obecnie trzeba za niego zapłacić 29 centów, co oznacza wzrost ceny o 387% w ciągu ostatniego tygodnia. To sprawia, że kapitalizacja projektu przekroczyła już prawie 1,5 miliarda dolarów. Token CHZ jest obecnie notowany na maksymalnych poziomach w historii sięgającej połowy 2019 roku. Altcoiny, czyli kryptowaluty alternatywne dla bitcoina, to łakomy kąsek dla wielu inwestorów szukających ciekawej opcji na pomnożenie swojego kapitału. Wybór jest duży, jednak trzeba pamiętać, że nikt nie da gwarancji spektakularnego sukcesu. Bardziej prawdopodobna jest wręcz utrata części lub nawet całości zainwestowanych środków. W ostatnim kwartale 2020 roku kryptowaluty odnotowywały doskonałe wyniki, a kapitalizacja całego rynku krypto osiągnęła rekordowe poziomy. W ciągu kwartału Bitcoin zyskał na wartości niemal trzykrotnie, a w ślad za nim podążyło wiele innych alternatywnych walut, takich jak Ethereum, które podwoiło swoją wartość. Trend ten przeciągnął się również na 2021 rok. Ważnym czynnikiem hossy kryptowalut był wzrost zainteresowania w obszarze instytucjonalnym oraz rosnący entuzjazm dotyczący DeFi, zdecentralizowanych finansów, dzięki którym przedsiębiorcy w branży krypto mogą odtwarzać standardowe instrumenty finansowe poza kontrolą spółek czy rządów. Branża DeFi ewoluowała z Ethereum jako wstęp do tzw. stabilnych walut, stablecoins, powiązanych z walutą fiducjarną, taką jak dolary albo nasze kochane złotówki. Ponadto w grudniu rozpoczęto wstępny etap aktualizacji Ethereum ETH 2.0, aby w bezpieczny i trwały sposób zwiększyć ilość transakcji. Jeśli ktoś z Was nie ma jeszcze konta na giełdzie, a chciałby kupić swoje pierwsze kryptowaluty, a może właśnie Chiliz, to w opisie pod tym filmem oraz w przypiętym komentarzu znajdziecie linki do dwóch giełd. Pierwsza giełda to Binance, na której są bardzo małe prowizje i można handlować setkami altcoinów, zarabiając na ich różnicy w cenie każdego dnia.
Dodatkowo otrzymacie 20% zwrotu prowizji dzięki udostępnionej przeze mnie opcji. Jeśli jeszcze nie wiecie, jak się poruszać po giełdzie, spokojnie. W następnym filmie wytłumaczę Wam wszystko krok po kroku, od założenia konta po kupno Twojej pierwszej kryptowaluty. Druga nazywa się BitBay i jest to polska strona, która od lat funkcjonuje i ma się dobrze. Można na niej kupić bitcoina, ethereum, jak i kilkadziesiąt innych kryptowalut. Jeśli macie jakiekolwiek pytania lub uwagi na temat tego filmu, piszcie mi proszę wszystko w komentarzach. Wszystko, co napiszecie, postaram się uwzględnić przy tworzeniu następnych materiałów. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnych filmach na kanale Kryptowaluty dla Początkujących. Cześć!